Wyobraźcie sobie bezkresne równiny południowej Afryki. Słońce chyli się ku zachodowi, ale niebo nie jest spokojne. Zbierają się ciężkie, ołowiane chmury. Powietrze staje się gęste, elektryzujące. Jesteśmy sto dwadzieścia tysięcy lat temu. Świat jest dziki, nieokiełznany. A człowiek? Człowiek jest tylko jednym z wielu jego elementów, kruchym i zależnym od kaprysów natury. W oddali widać niewielką grupę. To nasi przodkowie, Homo sapiens. Może rodzina, mężczyźni, kobiety, może nawet dzieci. Cały dzień spędzili na poszukiwaniu pożywienia, wody, bezpiecznego schronienia na noc. Teraz, gdy burza wisi w powietrzu, instynkt każe im szukać ochrony. Rozglądają się po otwartej przestrzeni. Wzrok przyciąga samotne, rozłożyste drzewo. Wydaje się idealnym miejscem, by przeczekać nawałnicę. Podchodzą bliżej, siadają pod jego konarami, przytulając się do siebie dla otuchy i ciepła. Wiatr szarpie liśćmi. Pierwsze krople deszczu uderzają o ziemię. Czują się bezpieczniej. Nie wiedzą, że właśnie podjęli decyzję, która przypieczętuje ich los. Decyzję, która zamieni schronienie w śmiertelną pułapkę. Burza rozpętuje się na dobre. Błyskawice rozświetlają mroczniejące niebo. Jedna po drugiej. Grzmoty wstrząsają ziemią. I wtedy następuje ten jeden konkretny moment. Oślepiający błysk, tak jasny, że na ułamek sekundy wszystko staje się bielą. Ogłuszający huk, który rozdziera powietrze i zdaje się wibrować w samych kościach. Przechodzi przez konary, przez pień, przez korzenie i przez ciała skulone pod nim. Śmierć jest natychmiastowa. Bez krzyku, bez walki. Układ nerwowy przestaje istnieć w jednej chwili. Mięśnie kurczą się w ostatnim potężnym spazmie. Kości, kości poddane zostają temperaturze wyższej niż na powierzchni słońca. Czaszka, kręgosłup, miejsca, gdzie ładunek elektryczny znalazł najkrótszą drogę do ziemi, dosłownie zaczynają się topić i stapiać ze sobą. Potem zapada cisza. Burza powoli oddala się, pozostawiając po sobie tylko mokrą ziemię, zapach ozonu i nieruchome ciała pod spalonym drzewem. Przez tysiąclecia wiatr i deszcz będą nanosić piasek i ziemię, warstwa po warstwie, ukrywając tragiczną scenę przed światem. Kości powoli ulegną fosylizacji, zachowując w sobie milczące świadectwo tamtej chwili. Przenieśmy się w czasie sto dwadzieścia tysięcy lat później. Współcześni archeolodzy prowadzą wykopaliska w południowej Afryce. Odkrywają kolejne fragmenty historii ludzkości.
Pewnego dnia natrafiają na coś niezwykłego. Szczątki grupy wczesnych Homo sapiens. Ale coś jest nie tak. Stan kości jest dziwny, zwłaszcza czaszek i kręgosłupów. Wyglądają, jakby zostały nadtopione, zdeformowane w nienaturalny sposób. Początkowo naukowcy są zdezorientowani. Co mogło spowodować tak specyficzne uszkodzenia? Drapieżniki? Rytualny kanibalizm? Ogień? Żadna z tych hipotez nie pasuje do obrazu. Zaczyna się żmudne śledztwo. Paleontolodzy, geolodzy, fizycy łączą siły. Analiza geologiczna miejsca odkrycia przynosi pierwszą wskazówkę. Szczątki znaleziono w miejscu, gdzie w przeszłości, sto dwadzieścia tysięcy lat temu, rosło prawdopodobnie wysokie, samotne drzewo na otwartej przestrzeni. Idealny cel dla pioruna. Czy to możliwe? Kluczem okazuje się dokładna analiza samych kości. Pod mikroskopem elektronowym naukowcy dostrzegają mikroskopijne, charakterystyczne wzory, tak zwane figury Lichtenberga, delikatne, drzewkowate struktury, które powstają na powierzchni materiału, przez który przeszedł silny wyładowanie elektryczne. To ślady pozostawione przez prąd o ogromnym napięciu. Pojawiają się również dowody na gwałtowne, ekstremalnie wysokie temperatury, które stopiły fragmenty kości. Wszystkie elementy układanki zaczynają do siebie pasować. To nie był atak drapieżnika. To nie była choroba ani walka. To był piorun. Potężne, naturalne wyładowanie atmosferyczne, które w ułamku sekundy zgładziło całą grupę naszych przodków. Schronili się w najgorszym możliwym miejscu podczas burzy. Ich instynkt, który tyle razy ratował im życie, tym razem ich zawiódł. Samotne drzewo zadziałało jak gigantyczny piorunochron, ściągając na siebie śmiercionośny ładunek i przekazując go na ziemię przez ciała ludzi szukających pod nim schronienia. To odkrycie jest wyjątkowe. To jeden z nielicznych, bezpośrednich dowodów na tak nagłą i brutalną śmierć wczesnych ludzi, spowodowaną przez siły natury inne niż drapieżniki czy kataklizmy na wielką skalę, jak wybuch wulkanu. Piorun. Zjawisko tak powszechne, a jednocześnie tak zabójcze. Zagrażało naszym przodkom sto dwadzieścia tysięcy lat temu i zagraża nam dzisiaj.
Ta historia, zapisana w stopionych kościach, przypomina nam o potędze natury i kruchości ludzkiego życia. Pokazuje, jak jeden moment, jedna decyzja, jeden kaprys pogody może zadecydować o wszystkim. Nasi przodkowie, którzy walczyli o przetrwanie w trudnym świecie, padli ofiarą zjawiska, którego nie mogli przewidzieć ani zrozumieć. Ich tragedia jest milczącym świadectwem ryzyka, jakie niosło ze sobą życie w prehistorycznym świecie. Patrząc na te nadtopione szczątki, możemy niemal poczuć elektryzujące powietrze tuż przed uderzeniem, zobaczyć oślepiający błysk i usłyszeć ogłuszający huk. To zamrożony w kamieniu moment dramatu sprzed tysięcy lat. Historia o pechu, o złej decyzji, ale przede wszystkim o nieustannej walce człowieka z siłami, które go przerastają. Historia pioruna z jasnego nieba, który zakończył życie całej rodziny Homo sapiens, pozostawiając nam jedynie zagadkę zapisaną w kościach. Zagadkę, którą nauka zdołała w końcu rozwiązać, odkrywając jedną z najbardziej dramatycznych i nieoczekiwanych scen z głębokiej przeszłości naszego gatunku.